Marzy Ci się elektryk, ale boisz się, że to skomplikowane? Atto dwa zmienia wszystko. Ładujesz go jak telefon. W domu lub na mieście. Ponad trzysta kilometrów, zero spalin, zero hałasu. Wnętrze Atto dwa jest proste, ale nowoczesne. Łączysz się z telefonem w sekundę. Samochód prowadzi się lekko i cicho. A co najważniejsze, samochody B Y D posiadają najbezpieczniejszą baterię Blade na rynku. Możesz być pewien, że technologia zadba o Twój spokój. Małe na zewnątrz i przestronne w środku. Idealny do miasta i na weekendowy wyjazd. Atto dwa to świetny wybór, jeśli chcesz wejść w świat elektryków. Bez stresu i bez przepłacania. Maksymalnie do stu czterdziestu czterech tysięcy czterystu złotych brutto. Dodatkowo kwalifikuje się do programu Nasze Auto. Przyjedź i sprawdź Atto dwa. Czekam na Ciebie w B Y D Garcarek.